Tatuś wrócił z swych miejskich wojaży.
Jeszcze raz trzeba będzie jechać.
O, oby raz. E, no, a ja idę zdjąć wreszcie to pranie tutaj, co wisi już tydzień chyba.
Aha, no.
<laughs> Nie, nie miałam.
Ja już nawet się zastanawiałem, czy dzisiaj nie zejść sobie tutaj, uzupełnić.
Wiem, tak. Tragedia, tragedia. Coś się popsułam w ostatnich dniach. No w każdym razie, ale też nie było bardzo tutaj jak działać.
Nie no, nie mieliśmy możliwości. No.
No nic. Idę się tym zająć, tam pralka pierze.
No.
E, ja ci obiad proponuję, e, tak można powiedzieć, z tego co jest, bo jest trochę tego królika.
I bardzo dobrze.
Są jakieś zamrożone warzywa, ja to ja biorę tego królika, pomieszam z tymi warzywami, zjemy to z jakim, jakimś ryżem albo
Będzie zarąbiste. Taką potrawkę zrobisz, tak?
coś, coś wymyślę, coś, coś wymyślę, no.
Dobra, dobra, to będzie super, ale to raczej na dzieciaki patrz, żeby one to zjadły, a ja to sobie tu jakąś sałatkę mogę opędzlować i też będzie.
Wiesz, że na dzieciaki jakbym miała patrzeć i się zastanawiać, to powiem szczerze, że ja już na pomidory słabo patrzę, <laughs> już mam ich dosyć.
Bo mamy tych pomidorów teraz jeszcze do przerobienia. Ale...
Już po prostu widzę pomidory w każdym daniu <laughs>
Ale jest ich... Jest ich podpyty.
i trochę mi już zbrzydły.
Nie, no dobra, ja je będę jadł, no bo to zarąbiste, nie?
Wiem.
Yy, maliny też niech zbierają, bo tam jest aż czerwono.
Maliny, no mogę zrobić ciasto, tak jak ostatnio siadło im bardzo i właśnie z malinami można zrobić coś takiego.
No i super, tak, no. Tylko dużo tych malin daj i będzie, będzie.
Tylko muszę się dzisiaj wybrać w ogóle do sklepu, bo jutro jest przecież wszystko zamknięte, nie?
No.
No, to trzeba by coś kupić do picia i chleb, i masło. O, takie jakieś podstawowe rzeczy, nie?
No to, a ile cię teraz nie będzie?
Teraz to nie, jeszcze chwila, a co?
No to może ty od razu podjedziesz tam na ten dworzec i
<laughs> Yy, słuchaj, podjadę, kiedy i tylko będziesz, kiedy tylko będziesz chciał, potrzebował.
za godzinę już można.
Ale nie, no to trochę później, bo jak zanim tu się ogarnę...
Nie no, spokojnie.
Mogę to zrobić najpierw, potem pojechać do Końskich.
Nie, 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 pytałem, można później, żaden problem.
Dobra.
Bez znaczenia.
Dobrze.
No dobra, tego Władka zaraz muszę tu przywołać.
No to się tam z nim ustalaj. A ja działam. No ja dziewczyn nie wezmę ze sobą, jakby co, tym do tych końskich.
Nie weźmiesz? No nie. No dobra.
Niespecjalnie mi to pasuje.
To czekaj, no ale to, no to co, no one do Janka nie pójdą też, nie?
No chyba, że je wezmę i jakoś to zakamufluję w sklepie, nie wiem, albo zostaną pod sklepem chwilę, czy co. No rozumiesz, bo o prezent się również za zasadniczo <laughs> rozchodzi.
No.
Dobra, teraz będziemy myśleć.
Alright.
One to by mogły wyleźć, nie wiem, wodę sobie uruchomić, pochlapać się, jest tak ciepło.
Kto?
Dzieci!
No ale to mnie mówisz?
Jezu, wszystko trzeba na siłę. Niuniu, odpoczywasz? W cieniu, słoneczku, kochany. W cieniu, Boże, ledwo dyszysz. Tak ci ciepło? Rozumiem. Się doskonale.
Dobra, muszę sobie zrobić miejsce do następnego prania, nie? O, dzień dobry pan. To wystraszył się dziubek, kochanie. No nie trzeba, nie trzeba, skarbeczku. Piękny koteczku. Ale masz ładny koszyczek od cioci i wujka, no naprawdę. W sumie to tatuś dostał ten koszyczek, ale tak żeś go sobie tutaj zaanektował od razu, że, że stał się po prostu niezaprzeczalnie twój, no. Jaki ty jesteś chętny, żeby głaskać, Niunia. Tak? Idziesz, Niuniu? Tak? Ja nie przestawiłam, tata go tu postawił. Kochany kitek jesteś. Taki kochany zwierzaczek, zobacz.
No, dzisiaj w takim upale to będzie spał, nie?
Mhm, będzie cały dzień tu siedział.
Zwłaszcza, że on wrócił o szóstej.
No.
Był cały czas na zewnątrz, nie? Także kolega ma zaległości. Spanko.
Ma dobrze w tym koszyczku. Yy, dobra, to trzeba zamknąć, bo jak trzepnie.
Władek leciał i mówił, że nie ma tego obcinacza?
Jest.
Aha. Już myślałem, że to tak wali, a to...
Nie, on to śmierdzi właśnie. Przyszedł i od razu śmierdzi. Strasznie, nie wiem, w czym on się... A może jest tak gorąco, gdzieś się zmoczył i...
Wodzie go przecież wytargany i jest jak kura teraz.
A, on idzie i macha, bo nie, nie chce otworzyć sam. Weź mu pomóż.
Chodź pan.
Słyszałam, że ty zaraz do kolegi jedziesz, tak? Hot Wheels y, oglądać. Chyba tak. O dobra, no to ja tutaj robię przerwę. Widzimy się za chwilę.
Już, już.
Kwiatki podlane. Może jeszcze nas nie opuszczą. E, I co? I ty siedzisz teraz?
No siedzę, no z nimi siedzę, tak?
No.
Bo nie bierzesz ich.
No, powinien, powinnam nie brać, nie? Jak wezmę, to <laughs> jeszcze się zezłościsz.
Jak co?
Jak wezmę, to jeszcze się zezłościsz.
No jak, jak kara, no to, to kara.
No wiem, wiem. Ale ja już mięknę jakby co. <laughs> Już nie mogę patrzeć, jak tam płaczą, łzy się leją i w ogóle.
No.
<clears throat> No.
Wiem.
<laughs> Tak, ale to jest taka kara, że mają zostać właśnie w ogrodzie, na słońcu i mają, mogą się tu bawić w ogóle bez żadnych ograniczeń. To jest kara. Czujesz? <laughs>
Tu,
No dobra. Zacznę od tego, że pojadę do Biedry, tylko czekam jeszcze, żeby pranie skończyło i, i naprawdę idę.
tu ci w cieniu postawiłem wóz.
Do, dobrze.
Jakby co?
Dziękuję. No dobrze. To ja to kończę, bo to taki zamyślony siedzisz. <laughs> Widzę, że masz coś tam do roboty.
Mm, nie no. Nic w sumie. W sumie jestem na bieżąco ze wszystkim teraz.
No to, to tak. To ja się idę sprawdzić co z tym praniem i no.
Chyba.
I to by było na razie na tyle. To bye.
Dziękujemy Państwu.